Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na taki króciutki horoskop, tak jak był w zeszłym tygodniu, na najbliższy tydzień, przesłania anielskie dla wszystkich znaków zodiaku. No właśnie ktoś mnie przed chwilą o to prosił, także um, przychylam się do prośby i robimy króciutki research, kochani. Co tam, co tam dla każdego znaku? No dobrze. E, odmłodzenie mamy dla baranka, kochani. Co mamy na spodzie? Sen jest dobry na wszystko, drogie baranki. Odśwież ciało, umysł i duszę. Czyli, kochane baranki, w najbliższym tygodniu nadchodzącym wypoczywajcie i pamiętajcie, wysypiajcie się. To na Was wpłynie najlepiej. Sen, kochani. No dobrze, znak byka. Upływ czasu ma znak byka. No pamiętam, w tamtym tygodniu lew miał tą kartę, bo tu dużo złota było. A więc, drogie byczki, w tym tygodniu to dla Was przesłanko. Tak zaplanujcie czas, abyście, miał, abyście miały chwilę tylko dla siebie, zasługujecie na własne życie. Także, kochani, no musicie zadbać bardziej o siebie i, um, no i tak sobie zaplanować czas, żeby mieć czas na wszystko, w tym dla siebie. Chwilę relaksu, kochani. Co mamy dalej? Mamy bliźniaka, mamy zaufanie. A zaufanie, karta zaufania, zaufaj swoim własnym decyzjom, drogi bliźniaku, w tym tygodniu. Idź za głosem serca, jeżeli będziesz miał jakieś wątpliwości. Tu mamy piękną panią. Zaufaj sobie, drogi bliźniaku. Raczki co mają? Raczki mają kartę wyboru. Mamy aniołka wyboru narysowanego. Drogi raczku, rozważ ponownie swe zobowiązania. Masz prawo zmieniać zdanie. Czyli raczki hmm, zostaną postawione przed jakimś wyborem w tym tygodniu. Ok, co dalej? Dalej, kochani, przesuwam się dalej. Dalej mamy znak lwa. E, mamy dalej znak lwa. Co mają lwy teraz? Szacunek dla samego siebie. I szanuj samego siebie, drogi lwie. Sam najlepiej osądzisz, co jest właściwe. No ja myślę, że lwy ogólnie nie mają z tym problemu. Także są znaki, znak lwa jest znakiem pewnym siebie, także pamiętajcie o szacunku dla samego siebie w tym tygodniu.
Co mamy dalej? Dalej mamy znak panienki. Beztroska, drogie, drogie panienki. Co mamy? Co mamy dla panienek? Pobaw się z dzieckiem, droga panienko. Dziecko to twój najwspanialszy nauczyciel. Kto ma dzieci, to oczywiście bawi się z dziećmi własnymi, a kto ich nie posiada, może odwiedzić na przykład kogoś z rodziny, czy przyjaciół, czy znajomych, e, kochani. I pobawić się z dziećmi cudzymi. No dobrze, dalej. Dalej mamy znak wagi. Znak wagi mają granice. E, kochani, granice wodnik miał w tamtym tygodniu. I teraz tak. Ustalaj granice, droga wago, czyli bądź bardziej asertywna, oszczędzaj swój cenny czas i swoją energię. Także tutaj waga e, nie może się za bardzo rozpraszać oraz musi jasno ustanawiać swoje granice, aby nikt nie wszedł jej na głowę. Ok, co mamy dla skorpionków? Dla skorpionków mamy miłość, proszę, proszę. Także skorpionki, wybieraj drogę miłości, skorpionie. Hmm, pozwól, by Twoja miłość stała się potężną siłą wiodącą ku lepszemu. No tak, skorpiony mają to do siebie, że mają bardzo dużą siłę sprawczą. I prędzej czy później osiągają to, na czym im bardzo zależy. Także mamy miłość w tym tygodniu. I co głosem serca, skorpionie? Strzelec. Strzelec ma iść w kierunku prawdy za to, tak? Czyli co mamy dla strzelca? Strzelec powinien w tym tygodniu mówić prawdę. Uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia, drogi strzelcu, pamiętajcie. Nawet najgorsza prawda, ale prawda się będzie liczyła w tym tygodniu. Jest lepsza od nawet najlepszego kłamstwa. Dobrze, mamy koziorożca, postanowienia dla koziorożca. Szanuj to, co dla Ciebie najważniejsze, koziorożcu, jeśli nie istnieje bezwzględne tak, nie ma również nie. Okej. To mamy dla koziorożca. Co mamy dla wodnisia? Hmm. I znowu piękna karta. Natura dla wodnika. No, wodniki są blisko natury, to myślę, że nie mają problemu. Odpręż się na łonie natury, drogi wodnisiu. Pozwól, by jej piękno karmiło Twoją duszę. Mm, jakie piękne przesłanka. Okej. I ostatni znak, znak rybki, zamierzenia.
Skoncentruj swoją energię, droga rybko. Silna wola to zdumiewająca moc, czyli rybki mają się bardziej skoncentrować w tym tygodniu, kochani. No dobrze, moi drodzy, to było na tyle. Takie bardzo krótkie, ekspresowe czytanko dla wszystkich znaków zodiaku. Pozdrawiam serdecznie, Beata Fortuna.